Witam serdecznie. No, jedziemy dzisiaj, znowu jadę do sądu, do miasta, także będę z samochodu wam opowiem taką historyjkę o, albo parę historyjek nawet, <laughs> o tym, jak składają skargi ludzie. No, to będzie ciekawe. Posłuchajcie, w tamtych czasach, jeszcze w latach, będę mówił wam o latach 80. Najpierw opowiem pierwszą ciekawą historyjkę, to jest związki zawodowe w tamtych czasach były bardzo, bardzo mocne i miały dużo do powiedzenia, także pracodawcy bardzo się z nimi liczyli. No i w związku z tym to wszystkie takie zażalenia, jak szły przez związki zawodowe, to były poważnie brane pod uwagę. No to jest z lat 80., kiedy pracowałem w tym starym World Trade Center, w tych dużych budynkach i miałem takiego jednego pochodzenia albańskiego superwizora, który pracował dla mnie i jego zadaniem było tak zwane standardowe sprzątanie biur, czyli miał tam grupę kobiet zazwyczaj, bo to większość kobiet odkurzała i wyrzucała śmiecie i sprawdzał i jakość i rozdawał klucze, no takie podstawowe rzeczy, co tam supervisor robił w tamtych czasach. Wyszła dyrektywa, ponieważ jedna z kobiet została złapana, jak wynosi całe worki puszek pustych, nie? Zbierała sobie te po 5 centów, były zwrot depozytu był 5 centów i ona zbierała te puszki i takie wielkie wory targała z budynku. No i ponieważ nie podobało się to w Port Authority, którzy byli właścicielami budynku, wyszedł zakaz, że nie mogą te kobiety, żeby ukrócić im to. No więc on był jednym z tych, który ten musi to wykonać. W związku z tym, że którejś z kobiet bardzo się nie podobało to zarządzenie i wzięła to tak, jakby to od niego wychodziło. <laughs> No więc, a człowiek, teraz wam powiem, starszy, długo pracował, znałem go od dawna, łysawy. Miał nawet restaurację na Bronxie gdzieś z kimś, ze wspólnikiem, także pracował i u mnie i coś jeszcze prowadził. No i takie złożyła na niego zażalenie. I teraz muszę wam powiedzieć, jak ta kobieta wyglądała. Była w wieku około 70 lat może. No i powiem, no powiem, że piersi chyba jej do kolan dosięgały. A dlaczego o tym mówię? Bo oskarżyła go, że w windzie ją za piersi złapał. <laughs> Naprawdę, jak słowo daję. No i to jest sexual harassment. No, to normalnie musieli rozważać to. No co zrobić? Jak powiedziała, nie ma świadków, jej słowo przeciwko jego. No i co z tego, że tak jak wygląda i że zdrowy umysł mówi, że no <laughs> No, nie, nie można tego powiedzieć, ale na zdrowy umysł, no kijkiem by tego nie dotknął, a ci gdzie, no tak mówię, no przepraszam. <laughs> Musieliśmy przenieść go. Nie, nie, nie było żadnej kary, ale <laughs> musieliśmy go przenieść w inny rejon. Nie stracił, nic się nie stało, nie? Bo nie było udowodnione, ale tak się ustępowało wtedy związkom zawodowym. Co nie zmieniło sytuacji z tymi puszkami, bo dalej nie mogły zabierać tych puszek, także to nic nie pomogło tej kobiecie. <laughs> Powiem wam o mnie, na mnie jakie były zarzuty ze związków zawodowych parę. Jeden był pracowałem wtedy w Columbia University i zawsze brałem wszystkie jakieś przeszkolenia, jakie były, czy coś ekstra, nawet chodziłem ekstra na różne kursy. Co tylko mi popadło, to zawsze starałem się troszkę dokształcać i być lepszym w tym zawodzie, nie to co robiłem. Co ważne, powiem wam, że nauczyłem się, bo byłem kiepsko, nie miałem wymowy mocnej, także do dużych grup ludzi to troszkę byłem skrępowany mówić się i za cicho mówiłem. I poszedłem na taki kurs w Carnegie Hall się nazywało. Bardzo taki dosyć drogi i dosyć długi, bo to chyba było ze 6 tygodni, nie wiem, czy raz, czy dwa razy w tygodniu żeśmy chodzili i to było tylko public speaking, czyli mówienie do grup ludzi. Bardzo mi to pomogło, naprawdę. Na początku mi się chciało śmiać, jak oni to prowadzili, bo to było, <laughs> trzeba było swoje emocje tam pokazywać przed tymi ludźmi, nie? No i ci partycypanci wszyscy tam to albo płakali, albo się śmiali, albo tam różne rzeczy. No ale ja w tamtych czasach tak z życia do was mówię teraz, do kamery, bo stary jestem i już mogę opowiadać o wszystkim, a wtedy tak jakoś śmieszne to było, no ale pomogło mi bardzo. <laughs> Bardzo mi pomogło, naprawdę. Ale chciałem mówić o czym innym, bo w Columbia University był taki kurs, zrobili, żeby właśnie jeżeli chodzi o przyjmowanie ludzi do pracy i w ogóle w takich sytuacjach, nie, jak się zachowywać, no bo tam są bardzo duże restrykcje, co można się pytać, czego nie można, co można powiedzieć, czego nie można. Także był taki kurs, w którym ja brałem udział. No to powiem wam, że ta co wykładała, to wzięła ode mnie. <laughs> Co, <laughs> zaczęliśmy tu dyskutować, jak się przyjmuje ludzi do pracy i ona poprawiła swój kurs <laughs> z tego, co ja jej powiedziałem, jak ja przyjmuję do pracy. <laughs> No, także miałem taki fajny system. Powiem wam, bo skąd się wziął na mnie to zażalenie. Mieliśmy na stanowisko ze sprzątacza, otworzyło się stanowisko, jak się mówi, foreman, nie? Ten co pomiędzy supervisorem, jak się nazywa? A, no zapomniałem, jak się <laughs> słowo polskie nazywa. No w każdym razie otworzyła się troszkę wyższa pozycja, no i zamiast wziąć z zewnątrz, zawsze brałem najpierw swoich ludzi, nie? Co tam, a tam dużo pracowało dla mnie, to brałem im, dawałem szansę, nie? Żeby oni pierwsi byli zawsze, jak ktoś się kwalifikował, to i zazwyczaj z takiej grupy się znalazł ktoś Na tą wyższą pozycję, nie? Żeby im dać. No ale były wymagania i takim jednym z podstawowych, podstawowych wymagań to było ukończenie szkoły średniej. Co w ogóle nawet, żeby tam sprzątać, trzeba było mieć szkołę średnią ukończoną, co oznaczało, że w sumie ktokolwiek składał o tą wyższą pozycję, to powinien już mieć tą szkołę średnią, nie? Ja nie wiem, kiedy to wprowadzili, czy dawno, czy niedawno, no ale powinno być. No ja robiłem taki panel po prostu, robiłem właśnie paru z tych moich superwizorów było, ze trzech chyba, i dwie osoby były z tych już, którzy są tam tymi w związkach zawodowych i już są tymi formanami, nie? I po prostu im dawałem kartkę, no i drukowałem im druk i oni oceniali według tego druku punktami i punkty dawali tym ludziom, nie? Tak, żeby to było sprawiedliwie. I na końcu zbiórka była tego i podliczaliśmy i ostateczna decyzja była, czy się wszyscy zgadzają, czy nie. I jak jest, wszyscy się zgodzili, no to ta osoba dostawała pracę. No i był jeden pracownik, który jak przyszedł, nie wykazywał, że ma tą szkołę średnią skończoną. No nie wiem, jak się dostał do pracy bez tego, ale nie ma dokumentu żadnego. Ani on był chyba Dominikanin, z Dominican Republic, nie pokazuje. Mówię, no musisz coś pokazać, bo nie możesz pierwszego szczebla nie przeskoczysz. No to przyniósł mi takie zaświadczenie, że na studiach brał jakieś tam kursy, które no jak tak pomyśleć, no na studiach niby powinien mieć szkołę średnią skończoną, żeby się dostać. Ale jak zobaczyłem, jakie brał te klasy, to one nie były akredytowane, czyli bez kredytów, czyli to nie były klasy, żeby zdobyć, żeby skończyć studia, tylko po prostu takie wolny strzelec, nie? Każdy może się zapisać, zapłacić i pójść i tam czy Excel się uczyć, czy historii, czy czego chcesz. Możesz sobie wziąć, nie musisz, jak nie dostajesz kredytów, to nie musisz spełniać żadnych kryterii, tylko płacisz i idziesz. No i mu mówię, to nie pokazuję, bo to są bez kredytów te klasy. No i złożył na mnie <laughs> dyskryminacja. No i to jeszcze jakie było? Dochodzenie było do jakiejś gazetki studenckiej, zrobił artykuł, no narobił takiego hałasu przez to. I to nie moje rules, to nie moje te, jak się mówi? <laughs> To nie ode mnie wyszło, to z wyższej tej, no musisz mieć szkołę średnią, człowieku. No, takie było. A ta Columbia University to takich tam pieściła, jak nie wiem, tych wszystkich, no. <laughs> A drugie było na mnie, tak mnie zaskoczyli <laughs> te oskarżeniem. To było już pracowałem w dole miasta. Miałem taki duży budynek, no tam było sporo tych ludzi, tam chyba pracowało dla mnie 160 czy tak, gdzieś 100, 164 chyba ludzi. <laughs> I ten, przychodzi raptem ni stąd, ni zowąd, z głównego biura przychodzą, że ja dyskryminuję. Nie? Na jakiej podstawie? Bo wszystkich ostatnich 10 pracowników, których zwolniłem, bo tam pracowałem długo, także co jakiś czas coś wylatywał z pracy, to wszyscy byli kolorowi, żadnego białego, wszyscy mieli jakiś kolor skóry. No, tylko na tej podstawie im zrobili. Nie, nie meryt, nie dlaczego, nie co zrobili ci ludzie, nie żadne pytania, tylko 10 gdzieś kolorowych wyrzucił i się tłumacz z tego, <laughs> no jak słowo daje. Jak słowo daje. <laughs> Miałem szczęście, <laughs> bo jeden z tych ludzi miał imię i nazwisko, który Randy Jones się nazywał, które im się zdawało, że jest kolorowy, a to był biały człowiek. <laughs> Także z tych 10 jeden był biały, alkoholik, pił. On śmiecie wyrzucał i pracował na takim kampach, te śmiecie, także była taka praca, <laughs> że mógł tam coś się stać i tam było niebezpiecznie, on coś tam, nie pamiętam, co zrobił, ale to nie tak, że wylatuje od razu. No ale biały był i był zwolniony z pracy za ten, no i za picie, bo w pracy pił też. No i tylko odpowiedziałem im, że Randy Jones jest biały <laughs> i wszystko poszło do... Ale naprawdę, no nie żartuję, takie oskarżenia. <laughs> W tym, no nic, to może starczy, 10 minut to <laughs> wystarczy na jeden ten. Także, no, nie, żarciki jakieś tam zrobię na innych kanałach, także kocham was wszystkich i na dzisiaj będzie tyle. Jadę, jestem ławnikiem, tak jak mówię, bardzo ciekawa sprawa. Obradujemy dzisiaj już drugi dzień, także może skończymy dzisiaj to przez weekend, sobotę, niedzielę, może wam nagram całą sprawę. Bardzo, bardzo ciekawa sprawa, no, będziecie lubili. No, na razie, ciałko.